Najbardziej podstępne w procesie starzenia męskiego organizmu są nie zmarszczki, siwe włosy, czy nawet zmęczenie po długim spacerze, lecz niebezpieczeństwo, które zbliża się cicho i niezauważalnie. Z biegiem lat mężczyzna czuje się niemal tak samo, jak zawsze, aż pewnego dnia zauważa, że musi wstawać w nocy 2, a nawet 3 razy, aby skorzystać z toalety. Początkowo nie zwraca na to uwagi, z czasem dostrzega, że strumień moczu jest słabszy, a po kolejnym roku odkrywa, że nie może całkowicie opróżnić pęcherza. Wielu myśli, no i co z tego? Przecież to oznaka starzenia. Nie rozumieją jednak, że nawet niewielkie powiększenie prostaty utrudnia odpływ moczu. Pęcherz moczowy pracuje ze zwiększonym obciążeniem, sen nocny zostaje przerwany i pojawia się uczucie ciągłego dyskomfortu. Mężczyzna, który wcześniej czuł się pewnie, nagle zaczyna bać się długich podróży, nieśmiało szuka toalety w gościach i wstydzi się swojego problemu. Znam pewną historię. Miałem pacjenta, Zygmunta Kamińskiego, lat 72, zwykłego człowieka, który całe życie pracował jako nauczyciel. Panie doktorze, zawsze byłem zdrowy, lecz w ciągu ostatnich 3 lat stałem się jakby innym człowiekiem, powiedział. Kiedyś mogłem spokojnie spędzić wieczór z przyjaciółmi, a teraz boję się oddalić od domu. Wstawałem w nocy 5, 6 razy. Myślałem, że to po prostu starość, że tak mają wszyscy, a okazało się, że prostata jest powiększona prawie dwukrotnie. Porozmawialiśmy o jego życiu i zadałem proste pytanie. Panie Zygmuncie, jak wyglądają pańskie wieczory? Co pan zwykle robi przed snem? Odpowiedział i od razu zrozumiał, że popełnia ten sam błąd, co setki innych moich pacjentów. Ma jeden nawyk, który wydaje się drobnostką, lecz w rzeczywistości z dnia na dzień przeciąża prostatę. Dlaczego tak ważne jest, aby zrozumieć to właśnie teraz, w dojrzałym wieku? Ponieważ po 50 prostata nie regeneruje się już tak szybko, jak wcześniej. Każde obciążenie i nieprawidłowe zachowanie pozostawia ślad. To jak drzewo, które z czasem staje się mniej elastyczne i łatwiej je uszkodzić. Istotny jest jeszcze jeden fakt, o którym wielu zapomina: stan prostaty jest ściśle powiązany z psychiką. Kiedy mężczyzna źle śpi z powodu ciągłych wizyt w toalecie, wzrasta jego niepokój, drażliwość, a nawet ukryta depresja. To z kolei wpływa na wszystko, od pracy serca po odporność. Tak, jedno, pozornie drobne zaburzenie w układzie moczowo-płciowym uruchamia całą lawinę problemów. Zawsze mówię, dbajcie o prostatę tak samo, jak o serce czy stawy, ponieważ jakość waszego życia po 60 zależy bezpośrednio od niej. Trzeba rozumieć, że powiększenie prostaty nie następuje z dnia na dzień. To powolny proces, który na wczesnych etapach jest niezauważalny, lecz istnieją czynniki, które go przyspieszają. Jednym z nich jest nawyk, o którym wspomniałem na początku. Ma go prawie każdy mężczyzna i to właśnie on podrażnia oraz przeciąża prostatę, wzmacnia zastój krwi i stwarza warunki do zapalenia oraz łagodnego rozrostu tkanek. Z mojego doświadczenia wynika, że mężczyźni, którzy rezygnują z tego nawyku choćby na miesiąc, już po kilku tygodniach odczuwają różnicę, nocnych pobudek jest mniej, oddawanie moczu łatwiejsze, a ogólne samopoczucie lepsze. Wyjaśnię wam pewną prostą zasadę. Wyobraźcie sobie gąbkę, która wchłania wodę. Jeśli jest ciągle ściśnięta i nie odpoczywa, przestaje działać prawidłowo. To samo dotyczy prostaty.
Kiedy stale działa na nią czynnik drażniący, reaguje i powiększa się w odpowiedzi na obciążenie. Dobra wiadomość jest taka, że możecie zmienić tę sytuację. Nawet po 60. i 70. roku życia mężczyzna może poprawić stan prostaty, jeśli przestanie sobie szkodzić. W tym nagraniu pokażę Wam trzy kroki. Pierwszy to zmiana jednego prostego nawyku, który wydaje się niewinny. Drugi to metoda, która pomaga nie tylko prostacie, lecz także spowalnia starzenie się mózgu. Trzeci łączy zdrowie, psychikę i długowieczność. To, co najważniejsze, zdradzę na końcu. Tam odkryję sekret, który zwykle mówię tylko tym pacjentom, którzy są gotowi wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie. Zacznijmy jednak po kolei. Powiem teraz, od czego powinniście zacząć już jutro, ponieważ bez tego reszta porad nie przyniesie pełnego efektu. Przejdźmy więc do najważniejszego kroku. Przestańcie przeciążać prostatę nadmiarem płynów przed snem. Tak, brzmi to zbyt prosto, lecz to właśnie nawyk picia dużej ilości wody, herbaty, kawy, a zwłaszcza alkoholu wieczorem, jest jedną z najczęstszych przyczyn nocnych pobudek i przewlekłego podrażnienia pęcherza moczowego oraz prostaty. Wyjaśnię, dlaczego jest to tak ważne właśnie w dojrzałym wieku. Po 50., 60. roku życia pęcherz moczowy i prostata nie są już tak elastyczne, jak wcześniej. Każdy nadmiar płynów wieczorem wywołuje zwiększone ciśnienie na drogi moczowe. Jeśli macie już niewielkie powiększenie prostaty, a ma je większość mężczyzn po 50, nawet jeśli tego nie czują, zaczyna ona uciskać cewkę moczową, utrudniając odpływ moczu. W rezultacie pęcherz moczowy pozostaje częściowo napełniony. Tkanki prostaty są w ciągłym napięciu i to uruchamia błędne koło. Znam historię pacjenta, Jana Nowaka, lat 64. Lubił wieczorem wypić kilka filiżanek mocnej herbaty przed snem. Panie doktorze, co złego w herbacie? Przecież nie piję alkoholu, mówił. Jednak to właśnie te dwie filiżanki herbaty przeciążały jego pęcherz moczowy. Budził się 3, 4 razy w ciągu nocy, był coraz bardziej zmęczony, nerwowy, a ciśnienie skakało. Omówiliśmy to i zgodził się ograniczyć wieczorne spożycie płynów. Już po tygodniu zadzwonił do mnie i powiedział: Panie doktorze, pierwszy raz od kilku lat przespałem całą noc. Czy to naprawdę takie proste? Tak, to może być tak proste. Nazywam się, powiedzmy, po prostu lekarz z doświadczeniem. Jestem urologiem z ponad 30-letnią praktyką. Przez te lata widziałem tysiące historii i, wierzcie mi, większość mężczyzn powtarza te same błędy, sądząc, że to nic poważnego, że to oznaka starzenia, że wszyscy tak mają. Jednakże to właśnie obojętność i nawyki, które wydają się nieszkodliwe, powiększają prostatę i niszczą męskie zdrowie powoli, lecz skutecznie. Czasami pierwszy krok do poprawy zdrowia prostaty to nauczyć się pić mniej wieczorem i dać organizmowi odpocząć. Jest tu jednak pewien niuans, nie chodzi tylko o objętość płynów. Istnieją napoje, które szczególnie podrażniają prostatę, na przykład kawa, mocna czarna herbata i alkohol, zwłaszcza piwo. Działają one moczopędnie, a jednocześnie wywołują skurcz naczyń krwionośnych. To podwójny cios, więcej moczu i więcej podrażnień.
Radzę ograniczyć spożycie napojów na 3-4 godziny przed snem, z wyjątkiem kilku łyków wody. Zrezygnujcie z wieczornej kawy, mocnej herbaty i piwa. Jeśli macie ochotę na coś ciepłego przed snem, niech to będzie napar ziołowy bez kofeiny, na przykład rumianek lub mięta. Spróbujcie chociaż przez tydzień, a poczujecie różnicę. Błagam, nie zwlekajcie. Nawet tak mały krok może uwolnić wasze noce od ciągłych wizyt w toalecie. Jest jeszcze jeden aspekt, który wielu nie docenia. Dając prostacie mniej obciążenia wieczorem, poprawiacie nie tylko oddawanie moczu, lecz także jakość snu. Dobry sen przywraca równowagę hormonalną, zmniejsza stan zapalny i wzmacnia odporność. Czyli jeden krok daje od razu kilka korzyści. Mam dla Was małe ćwiczenie. Przez najbliższe 7 dni zapisujcie, ile i czego pijecie wieczorem i notujcie, ile razy budzicie się w nocy. Już po kilku dniach zobaczycie bezpośredni związek. To jednak dopiero początek. Ograniczenie płynów wieczorem zdejmuje część obciążenia, lecz nie rozwiązuje problemu całkowicie, ponieważ prostata potrzebuje nie tylko wytchnienia, lecz także ruchu, aby uniknąć zastoju krwi i stanów zapalnych. W drugiej poradzie opowiem o tym, co pomaga nie tylko duszy, lecz także dosłownie spowalnia starzenie się mózgu i męskiego organizmu. Jest to prosta metoda, która nie wymaga leków, drogich zabiegów ani skomplikowanych treningów. Może ją wykonywać każdy mężczyzna po 50, a efekt będzie odczuwalny już po kilku tygodniach. Żądam wam pytanie, ile czasu dziennie spędzacie, siedząc? Czy dajecie swojemu ciału możliwość przyspieszenia krążenia krwi, uwolnienia prostaty od zastoju? To jest kolejny klucz. Jesteście gotowi usłyszeć drugą radę? Coś, co wspiera prostatę, poprawia pracę mózgu i wydłuża męską długowieczność. Porozmawiajmy teraz o drugiej poradzie. Wydaje się prosta, lecz w dojrzałym wieku jej znaczenie jest trudne do przecenienia. Dajcie prostacie i całemu ciału ruch. Zadziwi was, że jedną z głównych przyczyn zastoju w prostacie jest siedzący tryb życia. Po 50 i 60 mężczyźni spędzają coraz więcej czasu, siedząc przed komputerem, telewizorem, z książką lub w samochodzie. Pozycja siedząca powoduje bezpośrednie uciskanie prostaty i pogorszenie krążenia krwi w miednicy mniejszej. Często tłumaczę pacjentom, wyobraźcie sobie rzekę, która przestała płynąć, zamienia się w bagno. Tak samo jest w organizmie. Jeśli krew w okolicy miednicy zastaje, tkanki otrzymują mniej tlenu, gorzej wydalają toksyny i stwarzają warunki do przewlekłego stanu zapalnego i rozrostu prostaty. Ważny moment, ruch jest korzystny nie tylko dla prostaty, lecz także dosłownie spowalnia starzenie się mózgu, poprawia pamięć i nastrój oraz zmniejsza ryzyko demencji. To udowodniony fakt naukowy. Regularna, umiarkowana aktywność fizyczna aktywuje dopływ krwi do mózgu i poprawia jego pracę. Zawsze mówię, każdy ruch jest lekarstwem. Opowiem historię swojego pacjenta, Edwarda Malinowskiego, lat 69. Był typowym pracownikiem biurowym.
Po przejściu na emeryturę cały jego czas spędzał w domu, trochę telewizji, trochę książek, rzadkie spacery. Zgłosił się do mnie ze skargami, częste nocne wizyty w toalecie, słaby strumień moczu, osłabienie i senność. Omówiliśmy wszystko od odżywiania po nawyki. Okazało się, że w ciągu dnia mógł nie zrobić nawet 1000 kroków. Zaproponowałem mu prosty program: zaczynać każdy dzień od 10-minutowej rozgrzewki, wstawać raz na godzinę i chodzić po pokoju przez 2-3 minuty, codziennie robić krótki spacer na świeżym powietrzu przez co najmniej 20 minut. Po miesiącu przyszedł ponownie. Panie doktorze, nie uwierzy pan, opowiedział. Zacząłem budzić się tylko raz w nocy. Czuję się bardziej energiczny. Nawet mam lepszy nastrój, jakby w głowie mi się rozjaśniło. Dlaczego to zadziałało? Ruch poprawia krążenie krwi w miednicy mniejszej, usuwa zastoje i pomaga prostacie oddychać. Ponadto podczas aktywności fizycznej organizm wytwarza hormony szczęścia, endorfiny, które zmniejszają stres, kolejny czynnik, który pogłębia problemy z układem moczowo-płciowym. Ważne jest, aby nie stawać się sportowcem. W dojrzałym wieku najlepiej sprawdzają się łagodne, regularne obciążenia, spacery w spokojnym tempie, lekka gimnastyka i ćwiczenia na miednicy, znane również jako ćwiczenia Kegla oraz pływanie. Jeśli macie możliwość, spróbujcie prostego ćwiczenia już teraz. Usiądźcie na krześle, wyprostujcie plecy i lekko napnijcie mięśnie, tak jakbyście chcieli zatrzymać oddawanie moczu. Wytrzymajcie 5 sekund i rozluźnijcie się. Zróbcie to 10 razy. Poprawia to napięcie mięśni miednicy i pomaga prostacie. Z mojego doświadczenia wynika, że osoby, które kontynuują ruch, nawet po 70, czują się młodziej niż w rzeczywistości. Lepiej śpią, mają jaśniejszy umysł i rzadziej występują u nich skoki ciśnienia. Tak, ich prostata mniej się powiększa. Moja druga rada to, nigdy nie pozwólcie sobie spędzić dnia w pozycji siedzącej. Ruszajcie się, choćby trochę, lecz każdego dnia. To nie tylko profilaktyka dla prostaty, lecz także profilaktyka starzenia się całego organizmu. Jest jeszcze jeden aspekt, który ludzie często nie doceniają i który może dosłownie zrujnować człowieka, jeśli go przeoczy. Dotyczy on nie tyle ciała, ile stylu życia i stanu wewnętrznego. W trzeciej poradzie powiem o tym, co łączy zdrowie, psychikę i długowieczność. Jeśli tego nie zrobicie, prostata i cały organizm będą starzeć się znacznie szybciej. Zadaję wam pytanie, czy czujecie w ostatnich latach więcej zmęczenia i niepokoju niż wcześniej? Czy w waszym życiu jest prawdziwy relaks i spokój, czy też żyjecie w ciągłym napięciu? Stres i niewłaściwa regeneracja to kolejny ukryty wróg męskiego zdrowia. Opowiem wam o czymś, co wielu z was nie docenia, o pewnym nawyku, nad którym nawet się nie zastanawiamy, tak bardzo wniknął w nasze życie, że wydaje się naturalny, lecz który, niczym rdza, z roku na rok niszczy zdrowie prostaty. Zbyt często byłem tego świadkiem, by milczeć. Z mojego doświadczenia wynika, że mężczyźni po 50 roku życia coraz częściej zgłaszają się do mnie z tymi samymi dolegliwościami, początkowo lekki dyskomfort, potem częste nocne pobudki, aż w końcu poczucie, że życie sprowadza się do niekończącej się walki z własnym ciałem.
Doszliśmy do trzeciego elementu, który na pierwszy rzut oka nie jest bezpośrednio związany z prostatą, lecz w rzeczywistości determinuje tempo starzenia się całego organizmu, w tym układu moczowo-płciowego, umiejętność redukcji stresu i regeneracji sił. Dlaczego o tym mówię, kiedy chodzi o prostatę? Ponieważ ciągły stres, niepokój i brak snu dosłownie niszczą równowagę hormonalną mężczyzny, a hormony to klucz do zdrowia prostaty. Uogólnijmy to wszystko delikatnie. Wyjaśnię to prostymi słowami. Kiedy mężczyzna żyje w przewlekłym napięciu, jego organizm stale wytwarza hormon stresu, kortyzol. Wysoki poziom kortyzolu blokuje prawidłową produkcję testosteronu, a niski poziom testosteronu przyspiesza zmiany związane z wiekiem w prostacie, prowokuje jej rozrost i pogarsza oddawanie moczu. Widziałem to wiele razy. Mężczyźni, którzy żyją w ciągłym pośpiechu, denerwują się, mało odpoczywają, starzeją się szybciej. Ich prostata powiększa się wcześniej i powoduje więcej problemów. Podam przykład. Miałem pacjenta, nazwijmy go Henrykiem Dąbrowskim, lat 58. Z zawodu był przedsiębiorcą, cały czas przez telefon, na negocjacjach i w interesach. Powiedział: panie doktorze, nie mam czasu na odpoczynek. Muszę wszystko kontrolować. Niestety, zaczął gorzej spać, budził się kilka razy w ciągu nocy i chodził do toalety 5 razy, odczuwając słabe i ciągłe wrażenie, że nie opróżnił się do końca. Kiedy go zbadaliśmy, okazało się, że prostata jest już powiększona i występują oznaki przewlekłego stanu zapalnego. Główna przyczyna tkwiła jednak nie tylko w fizjologii, żył w stanie ciągłego stresu, jadł w biegu i zasypiał z telefonem w rękach. Zaczęliśmy od małego, poprosiłem go, aby chociaż wieczorem odkładał telefon na godzinę przed snem, robił ćwiczenia oddechowe, powolny wdech na 4, wstrzymanie na 2 i powolny wydech na 6 i poświęcał 15 minut dziennie na relaksujące spacery, nie myśląc o interesach. Po 3 tygodniach powiedział: panie doktorze, pierwszy raz od dawna poczułem, że zacząłem lepiej spać. Zacząłem wstawać w nocy tylko raz. Nawet nie myślałem, że to tak powiązane. Tak, jest powiązane, ponieważ kiedy mózg odpoczywa, organizm się regeneruje, stan zapalny zmniejsza się, a praca układu nerwowego i hormonów wraca do normy. Prostata przestaje być w stanie ciągłego napięcia. Co się stanie, jeśli się to zignoruje? Jeśli żyje się w ciągłym stresie, mało śpi, denerwuje z powodu drobiazgów, organizm zaczyna starzeć się szybciej. Prostata się powiększa, pęcherz moczowy osłabia, naczynia krwionośne stają się kruche i mężczyzna wpada w błędne koło. Im gorsze samopoczucie, tym więcej niepokoju, a im więcej niepokoju, tym gorsze samopoczucie. To niszczy człowieka powoli i niezauważalnie. Błagam, nie zwlekajcie. Co radzę? Znajdź się codzienny rytuał relaksacyjny. Może to być gimnastyka oddechowa, medytacja lub wieczorny spacer. Kładźcie się spać o tej samej porze i nie siedźcie z urządzeniami do północy. Słuchajcie spokojnej muzyki przed snem, a nie wiadomości czy niepokojących programów. Raz w tygodniu zróbcie sobie dzień bez pośpiechu, w którym możecie pozwolić sobie na zwolnienie tempa. Wiecie, co jest zaskakujące? Kiedy mężczyzna zaczyna dbać nie tylko o ciało, lecz także o duszę, wszystko się poprawia, praca prostaty, stan serca, ciśnienie i nastrój. Zawsze mówię, prostatę leczy się nie tylko lekami, lecz także stylem życia.
Jeśli połączycie wszystkie trzy rady, nie przeciążać prostaty nadmiarem płynów wieczorem, dać ciału ruch i pozbyć się zastoju oraz nauczyć się relaksować i redukować stres, zrobicie ogromny krok w kierunku zachowania męskiego zdrowia na długie lata. Oto trzy proste kroki, które zachowują równowagę ducha i jasność umysłu. Zwolnijcie, choćby na 15 minut dziennie, oddychajcie głęboko i spokojnie oraz pozwólcie sobie na odpoczynek bez poczucia winy. Teraz, jak obiecałem, to, co najważniejsze, co miałem zdradzić na końcu. To nie tylko porada, lecz także kluczowe zrozumienie, które pomoże wam zachować zdrowie prostaty i całego organizmu po 50. Podsumujmy delikatnie to, o czym rozmawialiśmy. Po 50 roku życia męski organizm staje się szczególnie podatny na zagrożenia. Prostata jest małym organem, lecz jej zdrowie determinuje jakość waszego życia, sen, swobodę, a nawet samoocenę. Przeszliśmy trzy kroki, które pomogą wam utrzymać ją w dobrym stanie. Przestańcie przeciążać prostatę wieczorem, nie pijcie nadmiaru płynów przed snem, wykluczcie mocną herbatę, kawę i alkohol wieczorem i dajcie swojemu układowi moczowemu odpocząć w nocy. Dajcie ciału ruch. Siedzący tryb życia to wróg prostaty. Nawet krótkie spacery, rozgrzewki i ćwiczenia Kegla pomagają poprawić krążenie krwi i zmniejszyć zastoje. Nauczcie się redukować stres i regenerować. Przewlekłe napięcie niszczy hormony i przyspiesza starzenie się prostaty oraz całego organizmu. Nauczcie się relaksować za pomocą ćwiczeń oddechowych, medytacji i spokojnych rytuałów przed snem. Jeśli połączycie te trzy proste kroki, pomożecie swojemu ciału spowolnić zmiany związane z wiekiem i poczujecie ulgę. Obiecałem, że na końcu powiem o tym, co najważniejsze głównym sekretem męskiego zdrowia po 50. Zdrowie prostaty jest zwierciadłem waszego stylu życia. Nie ma jednej cudownej pigułki, lecz są właściwe relacje. Mężczyźni, którzy potrafią słuchać swojego ciała, nie ignorują pierwszych sygnałów, dbają o siebie nie mniej niż o pracę, interesy, żyją dłużej, aktywniej i szczęśliwiej. Główna rada, którą daję swoim bliskim pacjentom, brzmi: odnoście się do swojego ciała z szacunkiem, nie tolerujcie, jeśli wysyła sygnały, nie zwlekajcie z wizytą u lekarza i zacznijcie dbać o siebie już teraz, a nie wtedy, kiedy będzie naprawdę źle. Za każdym razem, gdy pytam o ich nawyki, są zaskoczeni. Panie doktorze, przecież nie robię nic szczególnego, mówią. Okazuje się jednak, że robią i to od wielu lat. Uwierzcie mi, ta informacja może zmienić wasze życie. Błagam, nie ignorujcie tego, ponieważ chodzi nie tylko o prostatę, lecz także o waszą swobodę, komfort i godność w dojrzałym wieku. Mały bonus, krótkie ćwiczenie oddechowe dla relaksacji prostaty, układu nerwowego. Usiądźcie wygodnie, wyprostujcie plecy i zamknijcie oczy. Zróbcie powolny wdech przez nos na 4, wstrzymajcie oddech na 2 i powoli wypuśćcie powietrze przez usta na 6, wyobrażając sobie, jak odchodzi napięcie. Powtórzcie 10 razy przed snem.
To proste ćwiczenie zmniejsza wewnętrzne napięcie, poprawia krążenie krwi i pomaga waszemu ciału przejść w tryb regeneracji. Przypomnijcie sobie trzy kroki, które przeszliśmy razem. Nie przeciążać prostaty nadmiarem płynów wieczorem, dawać ciału ruch każdego dnia oraz uczyć się relaksować i redukować stres. Dodajcie do tego małe, codzienne nawyki, które wspierają zdrowie, takie jak spacery na świeżym powietrzu, więcej ciepłych rozmów z bliskimi, mniej wiadomości i negatywnych informacji, świadome odżywianie bez nadmiaru soli i tłustych potraw oraz umiejętność cieszenia się drobiazgami. Dbajcie o siebie, ponieważ wasz czas jest cenny w każdym wieku. Pamiętajcie, że nawet małe kroki mogą zmienić wasze życie na lepsze. Napiszcie w komentarzach, która z tych porad jest wam najbliższa. Pokażcie to nagranie swoim znajomym lub rodzinie, aby i oni otrzymali wsparcie i wiedzieli, jak zachować zdrowie. Zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych rozmów o męskim zdrowiu, długowieczności i prostych krokach, które wydłużają aktywne życie. Był z wami lekarz urolog z wieloletnim doświadczeniem. Życzę wam zdrowia, jasności umysłu i spokojnych nocy. To, co najważniejsze i najbardziej zaskakujące, zdradzę na końcu tego nagrania, to coś, co zwykle mówię tylko najbliższym pacjentom, tym, którzy są gotowi usłyszeć prawdę i działać. Nie jest to cudowna pigułka, lecz coś znacznie głębszego, czyli zrozumienie, dlaczego męskie zdrowie po 50 zależy nie tyle od leków, ile od waszych codziennych decyzji. Zastanówcie się, czy pozwalacie sobie cieszyć się życiem tak samo, jak w młodości? Czy zastanawialiście się, że pęcherz moczowy i prostata to nie tylko organy, ale także wskaźniki waszego stylu życia? Czy słyszeliście, że jeden, zaledwie jeden zły nawyk może przyspieszyć zmiany związane z wiekiem dwukrotnie? Miałem pacjenta, nazwijmy go Ryszard Nowak, lat 67. Całe życie był silnym mężczyzną, pracował jako inżynier i nigdy poważnie nie chorował. Panie doktorze, zawsze uważałem się za zdrowego, powiedział mi pewnego dnia. Ale teraz czuję się przywiązany do toalety. Nie wysypiam się w nocy, a w dzień czuję się zmęczony. Co najgorsze, to odbiera mi radość życia. Porozmawialiśmy o jego nawykach i okazało się, że to, co uważał za drobnostkę, stało się przyczyną jego problemów. Mam dziesiątki podobnych historii, wszystkie są do siebie zbliżone. Mężczyźni zbyt późno zdają sobie sprawę, że zdrowie prostaty to nie temat, o którym można milczeć. Proszę, obejrzyjcie to nagranie do końca. Jeśli jesteście mężczyznami po 50 i chcecie uniknąć problemów, o których mówię, musicie usłyszeć nie tylko ostrzeżenia, lecz także trzy proste kroki, które pomogą wam zachować zdrowie. Opowiem, jak zmienia się męskie ciało po 50 roku życia, dlaczego psychologia i fizjologia są ze sobą powiązane i co możecie zrobić już jutro, aby ułatwić życie sobie i swoim bliskim. Tak, zdradzę ten nawyk, lecz nie od razu, ponieważ aby zrozumieć jego niebezpieczeństwo, musicie najpierw pojąć, co dzieje się z prostatą w dojrzałym wieku. Przed nami trzy ważne części tej rozmowy. To, co najcenniejsze i najprostsze, a jednocześnie prawdziwie zmieniające życie, powiem na samym końcu. Kiedy mężczyzna kończy 50 lat, wiele procesów w organizmie zaczyna przebiegać inaczej. Często mówię swoim pacjentom, ciało jest jak dom. Dopóki jest nowe, wszystko trzyma się na zapasach wytrzymałości, lecz z czasem drobne pęknięcia, które wcześniej były niewidoczne, stają się coraz większe, jeśli się ich nie naprawi.
To samo dzieje się z prostatą. W młodości jest elastyczna, zdrowa, lecz z wiekiem poziom męskich hormonów się zmienia, tkanki tracą swoją pierwotną strukturę, a jeśli do tego dojdą szkodliwe nawyki, siedzący tryb życia i stres, prostata zaczyna się powiększać.